Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzień dobry. Wracamy do prasówki, której nie było przez wakacje. Podsumowanie za tydzień 30 sierpnia, 5 września Anno Domini 2025 roku. 30 sierpnia prezydent Indii odbył pierwszą od 7 lat wizytę w Japonii, spotkał się z premierem Japonii. We Lwowie zastrzelono byłego przewodniczącego Parlamentu Ukraińskiego, na nasze marszałka Sejmu, byłego podejrzanego o ten mord zatrzymano w nocy z 31 na 1 września. Podejrzany przyznał się do zabójstwa z przyczyn osobistych, co jest dosyć ciekawe, biorąc pod uwagę historię i kontrowersje związane z tym przewodniczącym Parlamentu Europejskiego, Parlamentu Ukraińskiego. Przy czym oczywiście jest to skrytobójstwo i jako takie, bez względu na to, jaką ma przeszłość, ofiara nie powinno być pochwalane. Według źródeł tajwańskich siły zbrojne Chin Ludowych w zeszłym roku zwiększyły o 30% ilość lotów w rejonie Tajwanu do 12 tysięcy lotów i 37 tysięcy wylatanych godzin. Wzrost rozpoznawalnej aktywności morskiej wyniósł około 20% do 86 tysięcy rejsów. To są liczby dla nas niewyobrażalne. My raz na kilka miesięcy mamy jakąś ingerencję drona w naszą przestrzeń powietrzną, czego oczywiście nie zauważamy. W każdym razie należy pamiętać, że Chiny narodowe i Chiny ludowe są państwami w stanie wojny, które chcą być, Tajwan oczywiście ma bardzo nikłe szanse, jedynymi Chinami, jakie istnieją na świecie, bo mogą być tylko jedne. Według źródeł irańskich bojownicy Hamasu wzięli do niewoli 4 żołnierzy IDF-u podczas walk w 3 różnych miejscach. Jest to tyle ciekawe, że pokazuje raz, że Hamas jest jeszcze w stanie stawiać opór, jakiś tam niezauważalny, ale jest w stanie nie tylko zabijać, ale i brać do niewoli, co jest znacznie, znacznie trudniejsze, zwłaszcza dla siły, która walczy w takim konflikcie asymetrycznym jak walki w Gazie, będąc stroną słabszą. W Chinach Ludowych odbył się do 2 września szczyt Szanghajskiej Organizacji Współpracy. Oczywiście w polskich mediach na ten temat prawie nic nie było, jakby to było zupełnie pomijalne. Natomiast na tym szczycie oprócz prezydenta Chin czy prezydenta Rosji był też premier Indii, ponadto przywódcy Pakistanu, Iranu, Kazachstanu, Kirgistanu, Tadżykistanu, Uzbekistanu i Białorusi. Z naszej perspektywy kluczowy jest tutaj prezydent Indii. Uczestnicy potępili agresję Izraela na Iran. Prezydent Putin stwierdził, że głównymi przyczynami Tak jak on oficjalnie o tym mówi, wojny z Ukrainą był przewrót w 2014 roku, czyli wyjęcie Ukrainy z rosyjskiej strefy wpływów albo z tego szarego terytorium pomiędzy NATO a Rosją i zapowiedź przyjęcia Ukrainy do NATO. Podczas szczytu Chiny Ludowe oraz Rosja podpisały około 20 umów dwustronnych. Był tam w Pekinie przed świętem zwycięstwa. Prezydent Putin spotkał się też z szefem Korei Północnej. Ten ostatni zadeklarował gotowość dalszego wspierania militarnego Rosji w wojnie z Ukrainą. Komentując szczyt oraz paradę wojskową w Pekinie, prezydent Trump powiedział: wygląda na to, że straciliśmy Indię i Rosję. I z naszej perspektywy to są dwie informacje, które są nadzwyczaj interesujące, właściwie trzy. Po pierwsze, w Polsce nic nie było o wydarzeniu, czy nie ledwie o opinii prezydenta Trumpa. Po drugie, prezydent Trump napisał, że wygląda na to, że straciliśmy Rosję. Z naszej perspektywy to jest zadziwiające, bo mamy wrażenie, że Rosja jest tak wrogim, tak wielkim przeciwnikiem NATO czy Stanów Zjednoczonych, że skąd by tu była mowa o straceniu Rosji, to pokazuje o tym, że prezydent Trump marzył o odwróceniu przymierzy. Co więcej, stracił jeszcze Indię. Indię stracił na własne życzenie, bo po tym jak zwiększył podatek celny dla towarów, które przypływają do Stanów Zjednoczonych z Indii i wymuszeniu, próbie wymuszenia zakazu handlu ropą czy gazem rosyjskim, został odprawiony z kwitkiem i nie dość tego, że został odprawiony z kwitkiem, to jeszcze sam uznał, że stracił Indię. I teraz jeśli Państwo spojrzą na mapę, spojrzą na wykresy gospodarcze, spojrzą Państwo na zdolności wojskowe i na ludność, to rysuje nam się trójkąt w uproszczeniu: Rosja, Indie, Chiny. I proszę sobie wyobrazić, jakie zdolności ludnościowe, przemysłowe, handlowe i wojskowe ma ten trójkąt i jakie zdolności oparcia się temu trójprzymierzu będzie miało NATO. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości, to proszę sobie przypomnieć, że NATO dzisiaj jest cieniem NATO z roku 89, a co więcej, NATO w latach 70. zrobiło wszystko, żeby odwrócić Chiny od Rosji i robiło wszystko, żeby Indie były krajem niezaangażowanym w ten spór. W związku z czym w sytuacji, w której cała gospodarka, całe istnienie krajów NATO było nastawione na potencjalną konfrontację ze Związkiem Radzieckim, Za kluczowe zostało uznane trzymanie w pozycji neutralnej Indii i odwrócenie przymierzy, tak żeby skierować ostrze potencjalne Chin w kierunku Syberii, w kierunku Związku Radzieckiego. Dzisiaj NATO jest cieniem samego siebie, a jednocześnie ciężką pracą prezydenta Trumpa i jego poprzednika Bidena, bo tutaj myślę, że można mówić o dyplomacji ponad podziałami, doprowadzili do tego, że zarówno Rosja, jak i Chiny, pomimo wielkich potencjalnych miejsc konfliktowych, zarówno gospodarczych, terytorialnych, jak i wojskowych, czy starć pomiędzy Indiami a Chinami, doprowadzili do tego, że ten spoiwo tego potencjalnego sojuszu zaczyna być nadzwyczaj silne i tym spoiwem jest właśnie prezydent Trump i polityka Stanów Zjednoczonych, bo zaprawdę, jeżeli ktoś wie cokolwiek na temat polityki międzynarodowej Azji, to doprowadzenie do sojuszu Indii i Chin wymaga nadzwyczajnych zdolności i umiejętności. I myślę, że kilkanaście lat temu, 5 lat temu, zarówno politycy Indii, jak i politycy Chin uznaliby, że nie ma pośród nich ani jednych, ani drugich takiej senatorskiej głowy, która by doprowadziła do tego, że ten sojusz będzie możliwy. Znaleźli tą senatorską głowę w Stanach Zjednoczonych. Jeszcze raz się okazało, że dyplomacja Stanów Zjednoczonych jest potężniejsza niż jakakolwiek inna. W ciągu Jordania przywraca zasadniczą służbę wojskową od przyszłego roku. Do wojska zostanie 6 tysięcy, powołanych 6 tysięcy wylosowanych mężczyzn z rocznika 2007. W kolejnych latach planuje się powoływać po 10 tysięcy poborowych. Z naszej perspektywy, jaka to jest ciekawa informacja, po pierwsze ktoś, kto nie jest przez nas kojarzony jako bezpośrednio zagrożony, chociaż jeżeli weźmiemy pod uwagę przywiązanie aktualnego premiera Izraela do idei Wielkiego Izraela, to mogą się czuć zagrożeni. Powołują 6 tysięcy wylosowanych mężczyzn i potem planują 10 tysięcy. Proszę to pomnożyć przez proporcje pomiędzy państwem, ludnością Rzeczpospolitej, ludnością Jordanii, żebyśmy mieli tutaj, proszę, żeby, jeśli Państwo będą chcieli, w komentarzach porównali, ile to powinno być poborowych w Polsce. I tak się to powinno robić. To znaczy najpierw przygotowujemy bazę szkoleniową, przygotowujemy instruktorów, potem robimy próbny pobór. Ludzie w ilości mniejszej niż jest możliwe z danego rocznika i w ten sposób sprawdza się, na ile trzeba poprawek uczynić w programach szkoleniowych, w kadrze szkoleniowej, w infrastrukturze szkoleniowej, żeby móc rozwijać zdolności państwa w oparciu o o pobór. Z perspektywy Rzeczpospolitej, z perspektywy kryzysu, który mamy w Polsce, wydaje się niemożliwym, jeżeli patrzymy na liczby, a nie widzimisię internautów, opinii publicznej czy polityków obu głównych stron konfliktu politycznego w Polsce. Jest po prostu niemożliwe stworzenie gotowości i przygotowanie odpowiedniej ilości rezerw bez poboru z różnych przyczyn, o których dalej będzie też w tym materiale. I warto zwrócić uwagę, że pewne kłopoty, które są kadrowe, na przykład w policji czy w Straży Granicznej, też można rozwiązać przy pomocy poboru. Część ludzi po prostu może być skierowanych do pracy w policji, tak jak to było kiedyś, nie ma w tym nic złego. Wolałbym być kontrolowany przez jakiegoś poborowego, który na 2 lata jest w policji, niż przez zmanierowanego policjanta, który po prostu, jak to niestety czasami bywa, na szczęście nie zawsze, dla którego jedyną wyobrażalną karierą było pójście na łatwiznę i wstąpienie do drogówki, żeby uprzykrzać się sąsiadom i współobywatelom. Departament Obrony zawarł umowę z Lockheed Martinem na dostawę kilku tysięcy pocisków kierowanych Hellfire i JAGM, który jest wersją rozwojową Hellfire'a. W ramach tego porozumienia mają być zabezpieczone dostawy dla śmigłowców szturmowych zamówionych przez Rzeczpospolitą. Oczywiście od momentu zamówienia do momentu wyprodukowania i przekazania minie wiele, wiele miesięcy w dziesiątkach liczonych. Flota amerykańska w pobliżu Wenezueli zniszczyła łódź zidentyfikowaną jako łódź przemytniczą należącą do kartelu narkotykowego. Nie jest jasne, kto wydał decyzję. Być może decyzja ta została delegowana na niski stopień, czyli do oficerów dowodzących w rejonie działań, co zawsze jest dobrą metodą działań, jeżeli mamy prawidłowo ukształtowane siły zbrojne. W odpowiedzi 4 września wenezuelski F-16 dokonał pokazu siły w postaci bliskiego przelotu koło amerykańskiego niszczyciela rakietowego. Korea Południowa, z którą też jako swoim bardzo bliskim i kluczowym sojusznikiem Amerykanie w specyficzny dla tej administracji sposób niedawno się integrowali przez aresztowanie kilkuset obywateli Korei Południowej za rzekomą nielegalną pracę w ośrodku przemysłowym budowanym na terenie Stanów Zjednoczonych na prośbę Stanów Zjednoczonych przez Koreę Południową w tym celu, żeby to był efekt szantażu, bo to był warunek obniżenia poziomu taryf dla Korei Południowej. Jak można się domyślić, władze Korei Południowej nie są zachwycone takim traktowaniem.
Korea Południowa ma też problemy z depopulacją kraju. Dzietność około 0,75 dziecka na kobietę. W Polsce to jest w tej chwili bodajże 0,9. Jeżeli spojrzymy z perspektywy przetrwania społeczeństwa, przetrwania kultury, to jakkolwiek absurdalnie to brzmi, to nie jest tak, że przetrwanie jest najwyższą racją istnienia społeczeństwa, jest tym poziomem minimum przetrwania społeczeństwa. To znaczy nie ta kultura jest najwspanialsza, która ma największą zastępowalność pokoleń, tylko ta kultura, która nie ma zastępowalności pokoleń, jest tą kulturą, której obywatele, której członkowie uznali, że ona nie jest warta tego, żeby istnieć. W związku z czym z tej perspektywy patrząc, skuteczniejsza kultura jest w Korei Północnej niż w Południowej, skuteczniejsza jest kultura w Korei Północnej niż w Rzeczpospolitej Polskiej, co zakrawa na żart, ale z jakiegoś powodu jednak Polacy postanowili w swoich codziennych wyborach, w swoim prywatnym życiu, że nie mają ochoty na to, żeby Polska trwała, żeby ich rodziny trwały, żeby była ta zastępowalność pokoleń. Ale w związku z depopulacją oraz w związku z problemem zwiększonej ilości wniosków emerytalnych pośród podoficerów i oficerów, siły zbrojne Korei Południowej mają poważne problemy kadrowe. Jak to ciekawie brzmi, nie? Jakbym wyciął słowo Korea Południowa, to nie wiem jak Państwo, ja bym miał wrażenie, że materiał jest o Polsce. Zwiększyła się ilość wniosków o przejście na emeryturę. Jako przyczyny podawane przez żołnierzy, oficerów i podoficerów są następujące problemy. Zbyt niskie pensje w relacji do obciążenia służbą. Przerost obowiązków biurokratyczno-administracyjnych. Zaburzenie relacji płac w porównaniu do poborowych. Znacznie podniesiony rząd poborowym w Korei Południowej, tak jak i w Polsce, oraz separację z rodzinami, co w Polsce też jest prawdziwe, jeżeli weźmiemy pod uwagę pasek i służbę na pasku. Jak widać, i Korea Południowa, i Rzeczpospolita nie są w stanie rozwiązywać tego problemu, z tą różnicą, że my jesteśmy dużo bliżej przepaści, bo Korea Południowa na czas W ma o rząd wielkości więcej dywizji niż my, bo my tworzymy tak, żeby było 6, a oni mają około kilku korpusów, a nie dywizji i w każdym korpusie mają być dywizje większa ilość sztuk niż dwie. W związku z czym w ogóle z czym do ludzi to jest armia, która ma inną skalę. My jesteśmy w czasie kryzysu, który można tylko porównać do kryzysu pomiędzy rokiem 1717 a Sejmem Walnym Wielkim. 1 września. Podczas obchodów rozpoczęcia II wojny światowej na Westerplatte prezydent Nawrocki stwierdził, że musimy załatwić kwestię reparacji od państwa niemieckiego. Dla mnie to jest o tyle dziwne, że po pierwsze to było tak dawno temu, że właściwie zdrowy rozsądek wskazuje, że sprawa się przedawniła. Po drugie, jeżeli zobaczymy, ile straciliśmy z perspektywy ze względu na działania Republiki Federalnej Niemiec, to jest to zauważalnie mniej niż żeśmy stracili z perspektywy Federacji Rosyjskiej. Dodatkowo z Niemcami jesteśmy w sojuszu, a z Federacją Rosyjską nie, w związku z czym logika by sugerowała, że powinniśmy bardziej intensywnie domagać się reparacji od Federacji Rosyjskiej. Nie mówię, że to by było egzekwowalne w jakikolwiek sposób pokojowy, a wojenny z pewnością nie jest to do zrobienia. Natomiast wymaganie tego od sojusznika wydaje się, że może popsuć relacje, natomiast nie za bardzo widzę, w jaki sposób mogłoby być skuteczne. Ja wiem oczywiście, że w internecie warto sobie klikać, że tyle nam zniszczyli, że zasługujemy, tyle nam pomordowali, że zasługujemy. To wszystko prawda, natomiast było to tyle pokoleń temu i że jakby jeżeli byśmy się zajęli własnym państwem poważnie, to dużo większe zyski również gospodarcze i finansowe możemy mieć z tego, że uwolnimy energię Polaków, tak żeby mogli pracować na siebie, na przyszłość, przyszłe pokolenie i żeby chciało im się mieć dzieci, nie tak jak teraz, kiedy to rodziny boją się urzędników, boją się administracji, a państwo twierdzi, że dzieci są bardziej państwowe niż rodziców. Patrz na to, w jaki sposób pani minister, żeby nie użyć sformułowania błędnego gramatycznie, które ona lubi, zajmuje się edukacją narodową. Obok szczytu Szanghajskiej Organizacji doszło w Chinach do spotkania prezydentów Turcji i Rosji. Omawiano sposoby ominięcia sankcji nałożonych na Rosję. Warto dodać, że w Karpaczu w Polsce przedstawiciel Turcji zagadywany na temat tego, że jak to przecież rozmawiali z Rosją, jak tak można, odpowiadał, a że tak, rozmawialiśmy, że trzeba rozmawiać, mamy interesy, o których trzeba rozmawiać i nie widział w tym problemu, a ponieważ mają siły zbrojne na tyle duże, demografię na tyle dużą i gospodarkę na tyle dużą, że są kluczowi na prawej flance, wschodniej flanki frontu wschodniego potencjalnego sojuszu NATO, to nikt im z tego za wielkich problemów robić nie będzie. Przypominam, że my jesteśmy kluczowym hubem logistycznym dla Ukrainy, jesteśmy kluczowi dla Litwy, Łotwy i Estonii. Naprawdę moglibyśmy spróbować wynegocjować sobie coś od Amerykanów więcej, korzystając z pozycji geograficznej, w której jesteśmy. Jak widać, można to robić i nie wylecieć z NATO. Od zeszłego tygodnia trwają gwałtowne protesty w Indonezji w reakcji na zwiększenie płacy politykom. W ich wyniku zmarło 8 osób. W strefie Gazy sytuacja bez zmian. IDF zabiło co najmniej 30 Palestyńczyków przy pomocy uderzeń lotnictwa. Do tego masowo Izrael zaczął używać dronów lądowych, które mogą nam przypominać powstanie warszawskie.
i Goliaty do niszczenia budynków w Gazie. Według strony koreańskiej produkcja K2 w Polsce ma się rozpocząć w 2029 roku w Bumarze Łabędach. Te 4 lata to jest dużo mniej, niż mi sugerowali kilka lat temu inżynierzy koreańscy, jak rozmawiałem z nimi na temat implementacji K2 w Polsce. To był bodajże 17 czy 18 rok. Mówili, że poniżej 8-10 lat nie ma mowy, żeby byli w stanie pomóc polskiej stronie produkować czołgi K2. Albo my się poprawiliśmy, albo oni są lepszymi nauczycielami, albo ktoś tu blefuje. Każda z tych trzech rzeczy jest oczywiście możliwa. Trwa spór o archipelag wysp Senkaku na Morzu Wschodniochińskim pomiędzy Chinami Ludowymi a Japonią. Już prawie rok stałą obecność sił morskich utrzymują Chiny Ludowe, czemu fizycznie nie przeciwstawia się Japonia, bo wywołałoby to oczywiście najprawdopodobniej wojnę. To pokazuje, jak wyspy, do których były roszczenia chińskie, ale niezależność, suwerenność sprawowało Cesarstwo Japonii, w tej chwili są już terenem, który jest terenem, strefą szarą, nad którą nikt nie ma wyłącznej kontroli. Francuska firma KNDS zaoferowała Polsce transfer technologii produkcji na amunicję 155 mm. Dzięki temu mamy mieć produkcji 200 tysięcy sztuk rocznie w kraju. Do tego Mesko chce 100 tysięcy produkować. Dezamet poszukuje partnera zagranicznego, by 80 tysięcy produkować przy oszczędnym użyciu. Patrząc na liczby, które są aktualne na Ukrainie, taka produkcja starczyłaby na mniej niż 2 miesiące walki. WB Electronics podpisało 2 września umowę z Hanwha Aerospace na utworzenie spółki, która w polskiej fabryce będzie produkować rakiety kalibru 239 mm, które mają być zamontowane na polskich wyrzutniach, używane mają być na polskich wyrzutniach K-239. Podczas lotu do Bułgarii samolotu, którym leciała Ursula von der Leyen, został zakłócony system GPS, także po godzinie pilot zdecydował się na korzystanie w dalszym locie tradycyjnych map. Rosyjski sąd wojskowy skazał byłego generała Oglobina na karę 9 lat więzienia za łapówkarstwo. Można się śmiać, ale u nich za łapówkarstwo ktoś ląduje w więzieniu, a u nas z tym jest kłopot. 3 września odbyła się wizyta prezydenta Polski w Waszyngtonie. Prezydent Trump zaprosił prezydenta Nawrockiego na szczyt G20 w Miami za rok. USA zamierzają na to spotkanie zaprosić też inne kraje.
Prezydent Trump, według informacji, których udzielił prezydent Nawrocki, udzielił Polsce gwarancji bezpieczeństwa. Bo przede wszystkim bardziej wierzę w takie informacje, jeżeli strona deklarująca gwarancję bezpieczeństwa ich udziela, to raz. Dwa, jeżeli ma zdolności do udzielenia tejże pomocy. Trzy, jeśli ma interes kluczowy w tym, żeby tej pomocy udzielić. Żadnego z tych punktów nie spełniała Anglia w 1939. Oprócz pierwszego sama rzeczywiście zadeklarowała. Dzisiaj nawet tego pierwszego punktu nie mamy, to prezydent Polski mówi, że prezydent Trump nam coś gwarantuje. Prezydent Nawrocki został rzeczywiście fenomenalnie, z wielkim szacunkiem i godnością potraktowany w Waszyngtonie, dokładnie tak jak minister Beck był potraktowany w Londynie w 1939 roku z wielką pompą, jakby był przedstawicielem mocarstwa. Koszt tego jest nadzwyczaj mały, a efekt w polityce zagranicznej może być nadzwyczaj duży. Protesty przeciwko działaniom rządu Netanyahu w Palestynie zaostrzyły się. Obywatele państwa Izrael dokonują blokady dróg, podpalania śmietników, opon, spalenia samochodu. Minister Bezpieczeństwa Publicznego określił to jako akty terroru. Warto pamiętać, że Izrael jest państwem, które z jednej strony dokonuje aktów zbrodni, z drugiej strony setki tysięcy tego przecież niedużego kraju obywateli publicznie manifestuje przeciwko działaniom swojego rządu. 4 września odbyło się spotkanie tzw. Koalicji Chętnych w sprawie granicy gwarancji do Ukrainy, gdzie prezydent Macron lekceważył premiera Tuska, a kraje graniczące na równi z Polską, to znaczy Rumunia i Finlandia, jasno zadeklarowały, że nie wyślą swoich wojsk na Ukrainę, natomiast ci, którzy chcą je tam potencjalnie wysłać, nie mają do tego ani sił, ani zdolności, ani logistyki. Prezydent Putin zadeklarował gotowość spotkania się z prezydentem Zełenskim w Moskwie, co jest o tyle zabawne, że od roku prezydent Ukrainy jest na liście poszukiwanych przez służby Federacji Rosyjskiej. Oczywiście się nie dziwię, że prezydent Ukrainy nie chce tam jechać, natomiast te myki, takie małe, powiedzmy, złośliwości czy żarty, które robi Federacja Rosyjska, moim zdaniem dobrze świadczą o jakości służby dyplomatycznej tego kraju. Zatrzymano na Białorusi polskiego zakonnika, oskarżając go o szpiegostwo. Jest to karmelita. Polska podpisała umowę na zakup kilkuset bomb, przede wszystkim do samolotów F-35. Co jest ciekawe, te bomby są elaborowane ładunkami wybuchowymi wyprodukowanymi w Polsce, ale większy zwrot zysku z powodu użycia tego prochu mają ci, którzy Sprzedali nam bomby i tak się powinno robić biznes. Tego gratulujemy Stanom Zjednoczonym. Prezydent Trump zdecydował o zmianie ustawy 5 września Departamentu Obrony na Departament Wojny i przy okazji stwierdził, że będą robione wyłapywanie nielegalnych imigrantów w Chicago przez wojsko i że Chicago zrozumie, dlaczego jest ta zmiana nazwy z Departamentu Obrony na Departament Wojny. Tam taki wpis zrobił prezydent Stanów Zjednoczonych, że lubi zapach eksmisji, deportacji o poranku, jawnie nawiązując do pewnego znanego filmu na temat wojny w Wietnamie, przy czym nie mówił o kraju obcym z innego kontynentu i z innej cywilizacji, tylko o mieście Chicago, o naszym Jackowie w pewnym sensie. USA zmienią interpretację prawa zakazującego sprzedaży za granicą technologii militarnych umożliwiających głębokie uderzenia i przenoszenie broni masowej zagłady, tak aby umożliwić sobie konkurencję w zakresie produkcji bezpilotowców, dronów. No właściwie to nie są bezpilotowcy, bo pilotów to one najczęściej mają. Dronów bojowych powietrznych z Turcją i Chinami, bo to oni dominują w tym segmencie rynku. Litwini poinformowali, że od przyszłego roku fiskalnego, od października 2026 roku, USA zlikwidują pomoc szkoleniową na dozbrojenie krajów wschodniego teatru działań wojennych NATO. Niemcy uruchomiły najszybszy komputer w Europie. Jest to czwarty komputer co do prędkości na świecie, ale jest bardziej energooszczędny. Z 500 milionów euro na koszty połowę pokrywa Unia Europejska, czyli my. Ciekaw jestem, czy w Polsce taki projekt, jakikolwiek, w jakiejkolwiek dziedzinie się pojawi za rządów premiera Tuska. Mam wrażenie, że może być z tym kłopot. W strefie Gazy bez zmian. Izrael kontynuuje działania celem przejęcia Gazy, wyburza wieżowce w mieście. Zginęli kolejni mieszkańcy tej strefy. Żydowski minister obrony ogłosił, że w Gazie otwierają się wrota piekieł. Egipt zaś stanowczo zaproponował przeciwko przesiedleniom Palestyńczyków i nazwał działania Izraela ludobójstwem. Rozpoczęła się też mobilizacja rezerwistów w Egipcie. Zmobilizowano ich już 40 tysięcy, zaplanowano 60 tysięcy. I Izrael też, jak Państwo wszyscy wiedzą, nie muszę tego mówić, ale warto pamiętać o tym, gwałtownie przegrywa narrację na Zachodzie. Jest to czas, który możemy potencjalnie wykorzystać, żeby zrzucić z siebie to działanie na wstyd nasz, to nasze wycofanie się ze strachu, że państwo Izrael powie na nasz temat coś, co będzie nam strasznie szkodzić. To jest moment, kiedy można zerwać się z jednej z wielu smyczy, na których jesteśmy, tylko że polscy politycy by musieli mieć odwagę i ochotę, żeby to zrobić. Mam nadzieję, że powrót do prasówki Państwu się podoba. Dziękujemy za wsparcie i do zobaczenia jeszcze za tydzień w tym samym formacie.